Czołgiem Paragraf z tej strony. Prosiliście o filmy, na których pokażę działanie pulpitów poszczególnych autobusów. A jak zaczynać, to oczywiście od najlepszego, czyli tada! 950 Scania OmniLink. No to co, przenosimy się do środka. No dobra, to jesteśmy w środku i co my tutaj mamy? No pulpit i mój paragrafowy ręczniczek. Bo w końcu ja nie chcę, żeby mój pot wsiąkał w fotel, a przy okazji nie chcę, żeby cudzy pot z fotela wsiąkał we mnie. No to wylądowaliśmy za sterami. No i jedziemy od prawej strony. A jak od prawej strony, no to tutaj mamy selektor skrzyni biegów. D jak jazda do przodu, R jak rakieta, czyli jazda do tyłu i N, czyli stanie, postój. Nie ma blokady poszczególnych biegów, mamy tylko D, N, R, czyli NRD. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj u góry mamy ciekawy bardzo przycisk, bo to jest ogrzewanie paliwa. A ten bladego pojęcia nie mam, więc go nie dotykam. Tu jest bardzo przydatny przycisk rano w szczególności. Odpalmy na chwilę wóz. No i zobaczcie. Obroty mamy takie. Naciskamy guziczek. Obroty automatycznie idą do 1000. No po to, żeby szybciej napompować autobus. Dwa układy. No teraz są pełne. Dobra. I wyłączamy. Prrr.
O. Także to jest po to, to jest przycisk, który służy temu, żeby szybciutko dopompować powietrze do układu pneumatycznego. Przy kierownicy oczywiście mamy tutaj manetkę wycieraczek razem ze spryskiwaczem. Wycieraczki tylnej nie ma. Tutaj mamy oczywiście manetkę od kierunkowskazów i świateł drogowych. Tutaj mamy światła awaryjne. Tutaj mamy ustawienia komputera pokładowego. Dużo ich nie ma, ale jest ciśnienie oleju, jest temperatura zewnętrzna. Dobra, dalej, dalej, dalej. Tu mamy ogrzewanie fotela, które w tym autobusie nie działa, dlatego że fotel podgrzewania nie ma. Tutaj mamy podgrzewanie lusterek. Tutaj mamy oświetlenie i to jest tak, oświetlenie kabiny kierowcy. Cały czas się świeci. Pyk. Nie świeci. Pyk. A świeci się tylko przy otwartych drzwiach przednich. Pyk. Jak je zamkniemy, pyk. To i światła powinny nam zgasnąć, ale na razie nie zgasną, bo mamy niewrzucony bieg. Pyk. Dobra, wyłączamy. Tutaj mamy oświetlenie części pasażerskiej. To jest 3/4 pojazdu, to jest 1/4 pojazdu, tutaj bliżej kabiny kierowcy. Myk, wyłączamy. Tutaj mamy podświetlenie pulpitu bocznego. I nie wiem, czy to będziecie w stanie zauważyć. Tutaj mamy pulpit boczny i teraz tutaj się nic nie świeci. Naciskamy przycisk i pojawiają nam się takie zielone diody, tylko pewnie o, tutaj widać. Teraz popstrykam, o. Wyłączamy, włączamy, wyłączamy, włączamy. Także temu to służy. No i tutaj mamy oczywiście ustawienie, włącznik świateł, świateł pozycyjnych, świateł mijania. Ten autobus jest wyposażony w światło automatyczne, także jeżeli nawet go nie przekręcimy, to światła mijania i tak, i tak nam się włączą. Natomiast nie włączą nam się bulaje takie śmieszne. Na zewnątrz nad drugimi i trzecimi drzwiami są takie dodatkowe światła i one, jeżeli nie będą tam włączone na desce rozdzielczej światła mijania, to po prostu nam się nie odpalą. I żeby zakończyć tę część deski, tutaj mamy sterowanie mocą podświetlenia, tutaj kokpitu, wskaźników i poszczególnych przycisków. No i oczywiście hamulec awaryjny, zwany też ręcznym. No i tutaj mikrofon do systemu SRG.
Tak, już chciałem skończyć tę część deski, a zapomniałem o tym magicznym żółtym przycisku. Są to światła przeciwmgłowe tylne. Przednich w tym autobusie nie ma. Tu mamy sterownik tablic. Działa on bardzo prosto. Jest to Pixel STR 1x2. Jak go wyłączymy, włączymy, to on tam sobie weźmie, przeklika, sprawdzi dane. Przy okazji tutaj jesteście wy. No, sprawdził. Wszystkie dane są poprawne, to sobie przeklikujemy. No i ustawiamy najpierw linię. Nie, przepraszam. Linia 110 i teraz kierunek. Możemy wybrać albo z listy, jadąc po kolei, albo można sobie wcisnąć po prostu, możemy wybrać sobie linia 110 i kierunek na przykład 19, to jest Spręcowo i już tablice nam się wyświetliły. Nie wiem, czy będzie widać w odbiciu w przegubie, który stoi przed nami, że mamy Spręcowo. No ale my jedziemy teraz do Polmozbytu, więc wybieramy sobie Polmozbyt, pyk. Dobra, i musimy przejechać kawałeczek do przodu. No to kawałeczek się przejedziemy. Taki fajny przerywnik. Prrr. No dobrze, to teraz może deska rozdzielcza. Jak już tutaj jesteśmy w centralnej części, no to mamy deskę rozdzielczą. Oczywiście prędkościomierz z drogomierzem. Drogomierz mamy taki jak w każdym samochodzie, jeżeli chodzi o przebieg od początku jego funkcjonowania i przebieg dzienny, który możemy sobie tutaj tym guziczkiem wykasować. Tutaj mamy obrotomierz, mamy ekran komputera pokładowego, o którym już Wam mówiłem. No i mamy manometry, jeżeli chodzi o ilość ciśnienia w układzie pneumatycznym. Mamy temperaturę cieczy chłodzącej, no i mamy wskaźnik poziomu paliwa, który teraz pokazuje jakoś strasznie mało, ale to w tym autobusie jest normalne, jak się pojedzie, to będzie pokazywał, że jest prawie cały bak. No i oczywiście trochę różnych kontrolek. Teraz autobus jest wyłączony, więc one się świecą, no chociażby ciśnienie oleju czy ładowanie.
Myk. Oczywiście autobus jest wyposażony w regulowanie kolumny kierowniczej. Tutaj jest taka wajcha, nie wiem czy ją... O, tutaj jest taka wajcha, która w obie strony się obraca i dzięki temu możemy kierownicą ruszać i do siebie, i od siebie oraz w pionie. No to jeżeli jesteśmy już w tej części deski rozdzielczej, to jeszcze zajrzyjmy tutaj na górę i tu jest bardzo ważny przycisk, to jest tak zwany reset drzwi. Jeżeli byśmy mieli jakąkolwiek awarię, jeżeli chodzi o pracę drzwi, to dzięki temu przyciskowi one po pierwsze się zamkną, po drugie zwolni się nam, nawet gdyby się w pełni nie zamknęły, bo byłby jakiś problem, na przykład, nie wiem, przekrzywiło się skrzydło, to dzięki temu przyciskowi będziemy w stanie pojechać, bo on nam zwolni hamulec przystankowy. No i oczywiście w filmie zapomniałem powiedzieć o jednej dość istotnej rzeczy, a mianowicie za wyjątkiem otwarcia drzwi w tej konkretnej Scanii nie możemy włączyć hamulca przystankowego. Także musimy posiłkować się na przykład na skrzyżowaniach hamulcem awaryjnym, czyli ręcznym. W innych Scaniach Omnilinkach, które są w naszym posiadaniu, ten hamulec przystankowy można wymusić jego pracę poprzez naciśnięcie przycisku przyklęku. No i teraz część deski, której chyba najbardziej nie lubią u nas kierowcy, czyli lewa strona w tym autobusie konkretnym, dlatego że we wszystkich naszych Scaniach sterowanie drzwiami jest tutaj, gdzie jest ta zaślepka, a w tym autobusie, który jest wyjątkowy w naszych warunkach, to sterowanie drzwiami jest w tych przyciskach i w tej wajsze. Tu są drzwi trzecie, tu drugie, otwieranie. Teraz otworzymy, teraz zamkniemy. Ten przycisk to jest kasowanie przycisku stop, czyli jeżeli pasażer naciśnie tak zwany przycisk przystanku na żądanie, wyświetli nam się na desce rozdzielczej odpowiednia ikona. Zaraz to zrobię. Poczekajcie. Idziemy, idziemy, idziemy. O, naciśniemy sobie. Zobaczcie, jak wygląda teraz deska rozdzielcza. Myk. Teraz naciskamy przycisk stop i pojawił nam się symbol przystanku na żądanie. A teraz zadzieje się magia i naciskamy ten przycisk, pyk, i już tego nie mamy. No i oczywiście tu mamy sterowanie pierwszych drzwi. Teraz są zamknięte, są na 0. Jeżeli weźmiemy na jedynkę, otworzy nam się pierwsza połówka. Jeżeli weźmiemy na dwójkę, otworzą nam się całe drzwi. A jak weźmiemy z powrotem na zero, no to drzwi nam się znowu zamkną. No, to mamy jeszcze do omówienia panel wentylacji i klimatyzacji. No nie, troszeczkę się za bardzo rozpędziłem. Zapomniałem jeszcze o tym, przy właściwie pokrętle, które znajduje się, czy joysticku, który znajduje się po lewej stronie deski rozdzielczej, a jest to mianowicie sterowanie lusterkami prawego i lewego. Oczywiście lusterek zewnętrznych, bo lusterko wewnętrzne jest sterowane ręcznie. No tak, ja już chciałem przechodzić do panelu wentylacji i klimatyzacji. Ja zapomniałem o jeszcze dwóch przyciskach po lewej stronie, właściwie trzech po lewej stronie deski rozdzielczej. A mianowicie tutaj mamy te dwa żółte przyciski. Ten pierwszy to przyklęk. No teraz nie działa, bo autobus jest wyłączony, a ten drugi to podnoszenie i obniżanie całego autobusu. Natomiast tutaj jest też jeszcze bardzo ważny przycisk, o którym trzeba pamiętać praktycznie zawsze po dłuższym postoju wozu, bo to jest zbijak hamulca awaryjnego. Bez jego wciśnięcia nie ruszymy z miejsca. No a teraz wentylacja i klimatyzacja w tym zacnym wozie. Zdejmę sobie rozkład jazdy, który tradycyjnie zasłania mi ten panel. I jego obsługa jest banalna. To jest część, która dotyczy kabiny kierowcy. Mamy tutaj ustawienie temperatury, ustawienie nawiewu na szybę i tutaj mamy nawiew na... Czekajcie, zapalę na chwilę. I tutaj mamy ustawienie nawiewu na nogi. Przyciskamy raz, zaczyna dmuchać. Przyciskamy dwa razy, zaczyna dmuchać mocniej. Przyciskamy trzy razy, dmucha bardzo mocno i naciskamy raz, wyłącza się. Tak samo tutaj są pokrętła, tu są trzy prędkości wentylatora. Temperaturę możemy sobie ustawić dowolnie. Tutaj mamy natomiast ustawienie temperatury w przestrzeni pasażerskiej i tutaj wentylacja i klimatyzacja uruchamiają się automatycznie tak, żeby utrzymać zadaną temperaturę. Tutaj mamy ogrzewanie podłogi w przestrzeni w kabinie kierowcy. Tu mamy przycisk do wentylatorów przy drzwiach zamontowanych, drugich i trzecich, i już Wam idę je pokazać. O, tutaj mamy wentylator przy drugich drzwiach A tu wentylator przy trzecich. Są to jedyne wentylatory, jakie znajdziecie tutaj w tym autobusie, jeżeli chodzi o grzanie, dlatego że klimatyzacja i wentylacja dmucha sobie tutaj przy oknach, natomiast ogrzewanie pozostałej części pojazdu za wyjątkiem drzwi odbywa się tymi tutaj kaloryferami, czyli jest to grzanie grawitacyjne, które jest rozmieszczone w całym autobusie. No i wracamy jeszcze do naszego przycisku. Jeżeli go włączymy w tę stronę, to wentylatory przy drzwiach będą działały ze słabszą mocą, w ten sposób mocniej, a tak są po prostu wyłączone. A tutaj mamy sterownik do ogrzewania postojowego, tak zwane Webasto, zresztą marki Webasto. Tutaj mamy przycisk do uruchamiania pieca centralnego ogrzewania pojazdu, właściwie ogrzewania postojowego. No i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o kwestię klawiszologii, deskologii, pulpitologii w autobusie marki Scania OmniLink o numerze taborowym 950. I teraz proszę Was bardzo, w komentarzach dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów, żebym zrobił też inne autobusy typu Solarisy, Many, które mamy u nas na stanie. Jeżeli tak, piszcie, że chcecie, ja wtedy wezmę i po prostu Wam zrobię, a ten materiał potraktujcie jako taki wstępniak, pilot, który zadecyduje o tym, czy ta formuła pojawi się na moim kanale na stałe. Teraz ja się z Wami żegnam, jadę do Spręcowa. No i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was ja, czyli Paragraf z przegubem. A i jeszcze jedna prośba. Bardzo Was proszę o subskrybowanie mojego kanału, bo bardzo dużo osób widzę, że ogląda moje materiały, ale nie subskrybuje. Natomiast od razu wyjaśniam, ja nie chcę na tym kanale, broń Boże, zarabiać. Jeżeli nawet osiągnę ten pułap, kiedy będę mógł tam sobie monetyzować filmy, to ja to po prostu w diabły chcę wyłączyć. Natomiast chodzi mi o to, żebym wiedział, że moje produkcje Wam się podobają, że chcecie je mieć na kanale, że robię coś, co podoba się też innym, nie tylko mi, bo wiadomo, mi się moje filmy bardzo podobają, no nie? Uważam, że są najlepsze. Myślę, że Tarantino mógłby się ode mnie uczyć. No i tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i do zobaczenia. Cześć! No tak, ja myślałem, że to koniec. A przecież jeszcze.
Te dwa ancymony, czyli gaz i hamulec, jak widać, dość zacnych rozmiarów. No i tutaj jeszcze jest jeszcze jeden przycisk, taki do nogi, który uruchamia ten mikrofon, który niestety nie działa, ale też przy okazji działa w ten sposób, że wycisza automatycznie radio. Cuda! No to teraz jeszcze raz. Cześć!
Masz mieć w dupie paragrafy.